Tak, cieszę się z debiutu, w sumie podwójny, bo i na swojej pozycji i w Lidze Mistrzów też, także na pewno to będzie odnotowane w szatni. Cieszę się, że mogłem pomóc drużynie. Myślę, że wyglądało to całkiem fajnie. No i cóż, no i jedziemy dalej z robotą. Nie, ja myślę, że to nie jest do końca trenowane, tak jak na naszej pozycji, no to są w sumie praktycznie te dwa elementy głównie w treningu, obrona i przyjęcie. W sumie jak są takie teraz ten okres meczowy, to te nasze treningi dla drugiej szóstki często wyglądają tak, że my głównie właśnie bronimy, tak? Że ta strona powiedzmy pierwszej szóstki ma trochę więcej tego side-outu. Nie było to nijak trenowane, ja już w swojej karierze tak miałem okazję pograć na dwóch libero, więc wiedziałem, z czym to się je. No na pewno w sytuacji, w której jest się tym drugim libero, jest to taki plus, tak? Jest to plus tego, że się wchodzi na boisko, czuje się emocje meczowe. Na pewno w tą stronę jest trochę łatwiej, wchodząc do obrony, aczkolwiek też może być tak, że przez cały mecz się nie dotknie piłki, no bo tak na dobrą sprawę dwie, trzy zagrywki zepsute i tylko Endomondo można sobie włączyć. Jasne, no po to gramy, żeby wygrywać te mecze. Historyczny wynik, tak, bo to cała runda skończona na pierwszym miejscu, jesteśmy zadowoleni, ale wiemy też, że to dopiero półmetek, więc musimy dalej ciężko pracować.